Wojna prezesów, czyli Banaś kontra Kaczyński. Czy prezes Kaczyński dalej będzie prezesem? Filip S. udawał konsula i oszukiwał ludzi. Ile mogą kosztować telefony do jasnowidza? Związek partnerski PiS i Pawła Kukiza. Poezja Antka Orłosia. No, tematów nam nie brakuje. Obyś żył w ciekawych czasach, jak mówi chińska klątwa. Ale my oczywiście nie narzekamy, tylko zaczynamy kolejny program będący subiektywnym przeglądem wydarzeń, czyli w telegraficznym skrócie, czyli WTS. Czwartek, 3 czerwca, Maciej Orłoś, zapraszam. Kaczyński i Banaś na wojennej ścieżce. Zaczęło się od tego, że Jarosław Kaczyński wyciszył posty Mariana Banasia na Facebooku, czy tam na Albicli, kiedy PiS jakieś 2 lata temu próbował usunąć prezesa NIK, kiedyś swojego kumpla, ale usunąć nie z Facebooka, tylko ze stanowiska. Ostatnio było tylko gorzej. Banaś ogłosił, że kieruje zawiadomienia do prokuratury w sprawie Morawieckiego, Dworczyka, Sasina i Kamińskiego w związku z organizacją nielegalnych wyborów kopertowych i Kaczyński go całkiem wywalił ze znajomych. Przy okazji udzielił wywiadu tygodnikowi Wprost, w którym nie przebierał w słowach na temat byłego kolegi. I w rewanżu Banaś zgłosił jego konto do skasowania. Te socialowe metafory to taki sposób, żeby wyjaśnić zawiłości trudnej relacji prezesa NIK ze środowiskiem PiS. A te z zimnej wojny zamieniły się w gorącą, bo Banaś złożył zawiadomienie do prokuratury przeciwko Kaczyńskiemu, zarzucając mu zniesławienie i wywieranie nacisków na instytucję państwową. Jak wiadomo, prokuraturą kieruje Zbigniew Ziobro, który tym sposobem zyskał kolejnego haka na naszego Napoleona z Żoliborza. W każdym razie wygląda na to, że w starciu dwóch prezesów, PiS i NIK, decydujące słowo będzie miał kto?
Miękiszon.
Prezes Solidarnej Polski. Co do wyborów kopertowych, naprawdę z niecierpliwością czekam na decyzję prokuratury w związku z zawiadomieniami Banasia. Tym bardziej, że im szybciej Ziobro każe tę sprawę zamieść pod dywan, tym szybciej NIK będzie mogła złożyć do sądu zażalenie na decyzję prokuratury. A ponieważ nie wszystkie jeszcze sądy zostały przez władzę zneutralizowane, to może coś z tego wyjdzie, kto wie.
Jeszcze.
W każdym razie sprawa ciągle żyje, a odpowiedzialni się pogrążają, głupio się broniąc. Na przykład Michał Dworczyk w wywiadzie z Konradem Piaseckim stwierdził, że wiedział o obiekcjach co do legalności planowanych wyborów. Dworczyk stwierdził jednak, że te obiekcje to nie były opinie prawne, ale robocze notatki. No to pewnie jak były to robocze notatki, to Dworczyk nie mógł ich odczytać i w związku z tym nie doczytał, że mogą mu grozić 3 lata paki.
A teraz oddam głos mojemu alter ego, który zacytuje specjalnie dla was słowa z komentarza na Facebooku pod jednym z odcinków WTS. Proszę bardzo, posłuchajmy.
Orłoś, pucujesz się na inteligentnego dowcipnisia, a jesteś żałosny. Okrutnie wysilone te twoje żarty, tak dalece wysilone, że prócz wysiłku już nic innego w nich nie ma.
To prawda, wysilam się, ale z tym wysiłkiem to bez przesady. Więc ciągnie rzepkę Maciek nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Co ciekawe, odpisałem panu Jackowi, że dziękuję i że użyję jego komentarza w programie, a on na to odpisał, że nie ma za co i wysłał mi uśmiech. Proszę bardzo. Nawet nie wysilony ten uśmiech moim zdaniem. Można? Można. Ale wracając do przekrętów w najwyższych kręgach władzy. Otóż w Wielkopolsce nie takie numery wykręcają. Stamtąd pochodzi niejaki Filip S., 36-latek, którego nazwisko zostało skrócone do jednej litery decyzją prokuratury, stawiającej mu zarzuty licznych oszustw. Zdaniem śledczych wkręcał ludzi, że będzie ambasadorem RP w jednym z krajów afrykańskich, obiecywał im gruszki na wierzbie i wyłudzał pożyczki na poczet przyszłych biznesów. Uwiarygadniały go znajomości z postaciami z pierwszych stron gazet, bo lubił się fotografować z politykami od lewa do prawa. Nie bez powodu media okrzyknęły go nowym konsulem w nawiązaniu do popularnego filmu z Piotrem Fronczewskim. Grany przez Fronczewskiego Czesiek Wiśniak udawał austriackiego konsula i działał podobnie jak Filip S. Prawdę mówiąc, to i tak oba numery, filmowy i prawdziwy, wydają mi się lepsze od oszustwa na wicepremiera, które polega na przejebaniu
70 milionów złotych na wydrukowanie kart do głosowania, które nigdy nie zostaną użyte.
A przynajmniej są to przestępstwa nieco weselsze, to znaczy tamte. Wybory kopertowe były po prostu smutne. Nie nadają się na komedię, ani na jakiś dołujący dramat, a nawet na tragedię się nie nadają. To po prostu totalna masakra. Z tego Filipa S. to jest naprawdę niezły numerat. Jak go skażą, to na miejscu prezydenta bym go ułaskawił, bo może się nadawać na prezesa PiS. Szczególnie, że fotel Jarosława Kaczyńskiego już za kilka lat prawdopodobnie się opróżni. Szef Prawa i Sprawiedliwości zapowiada, że w najbliższym czasie już ostatni raz będzie się ubiegał o to stanowisko. W dodatku tym razem on, Jarosław Kaczyński, wcale nie ma pewności, że wygra. Wyobrażacie sobie? Naprawdę tak powiedział, sam czytałem. No więc kto po nim? Jeśli nie Filip S., To może ktoś inny z problemami z prawem. Mariusz Kamiński, którego musiał ułaskawiać prezydent, a teraz o nieczyste zagrania posądza Najwyższa Izba Kontroli. Mateusz Morawiecki, który jest zamieszany w ten sam numer co Kamiński, a jeszcze ma na sumieniu jakieś dziwne biznesy na rynku nieruchomości. Joachim Brudziński, który podobno w młodości wyleciał ze szkoły za rozbój. Niezła paczka. Bałbym się ich spotkać w ciemnej uliczce. No tak, bałbym się. Co do Jarosława Kaczyńskiego, to niedługo kończy 72 lata i w wielkiej polityce siedzi już kawał czasu. Ale nie taki kawał, jakiego stronnicy by chcieli wierzyć. Albo chcieliby, żeby społeczeństwo wierzyło. Tak podejrzewam, żeby chcieli, bo TVP najwyraźniej szykuje jakąś historyczną laurkę o działalności Jarosława Kaczyńskiego w opozycji antykomunistycznej. Poinformował o tym Bogdan Borusewicz, prawdziwa legenda opozycji, który już w liceum w roku 68 trafił do aresztu za rozpowszechnianie ulotek wspierających protesty studentów, a w 1980 był jednym z inicjatorów strajków w Stoczni Gdańskiej. Dziennikarze TVP poprosili go o wywiad do filmu dokumentalnego o Kaczyńskim pod tytułem Człowiek z żelaza. Przepraszam, Człowiek zbuntowany.
Dno, Orłoś, dno.
W wywiadzie miał wspominać Kaczyńskiego w latach 70. i 80., a Borusewicz odpisał telewizji tak. Nie mam wiedzy na temat działalności opozycyjnej Jarosława Kaczyńskiego. Poznałem go dopiero w 1988 roku. Współpracował ze mną w Gdańsku tylko Lech Kaczyński. Piękne oranko, czy też zaoranko. Ale TVP sama się wystawia na takie strzały. Przecież nie od dziś wiadomo, że najpoważniejszym wyrazem buntu Kaczyńskiego w czasach pierwszej Solidarności był bunt przeciwko Budzikowi i dlatego 13 grudnia 1981 roku spał do południa. Nie trzeba być jasnowidzem, żeby przewidzieć, jaki wydźwięk będzie miało kolejne wiekopomne dzieło TVP, dlatego od razu chciałbym ostrzec panią Annę Karwot, że nie ma co dzwonić do wróżbity Macieja. Kim jest Anna Karwot? To nowy nabytek Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Jest audytorką, czyli sprawdza, jak działają inni. Najciekawsze w tym jest jednak to, że kiedyś sama nie była zbyt dokładnie sprawdzana, bo przed ponad 10 laty wyleciała z posady w samorządzie Knurowa w związku z tym, że przepuściła ponad 40 tysięcy złotych na połączenia ze służbowego telefonu. Jak sama wówczas wyjaśniała, podczas sesji Rady Miasta dzwoniła do jasnowidzów, żeby podpytywać o sprawy służbowe.
I witamy z powrotem Wróżbita Włodek i czekamy na Państwa telefony.
Nie wiadomo, czy i w jakim stopniu dar jasnowidzenia przyczynił się do korzystnych dla Knurowa decyzji. No, tego nie wiemy.
Pani Karwot w ostatnich wyborach starała się m.in. dostać do Sejmu z poparciem Pawła Kukiza i PSL. Jak wiadomo, PSL i Kukiz startowali razem w poprzednich wyborach parlamentarnych, ale oni też już znajomymi na Facebooku nie są. Za to nasz najsłynniejszy polityk piosenkarz przyjął ostatnio zaproszenie do znajomych od Jarosława Kaczyńskiego. To znaczy podpisał z PiS umowę o współpracy programowej, cokolwiek to znaczy. Sam Kukiz podkreśla, że nie znaczy to, że wchodzi do koalicji rządzącej. Innymi słowy, nie bierze ślubu z Kaczyńskim, tylko zawiera związek partnerski, bo w polityce związki partnerskie można zawierać. Politycy od zawsze mogą więcej i to jest niesprawiedliwe. Zaraz, zaraz. Paweł Kukiz. Paweł Kukiz. A, już wiem. Odetchnijmy chwilę od polityki, a najlepszym sposobem na taki oddech jest to, czym kiedyś zajmował się Kukiz, czyli muzyka oraz poezja. Dobrze usłyszeliście, poezja. Jaka poezja? O co chodzi? No, chodzi o to, że Antoś będzie dziś rymował. Nie wiem, coś go naszło, ja za to nie odpowiadam. To co prawda mój syn, ale oddzielny człowiek i niech robi co chce. Witam.
Witam. Dziś w dziale muzycznym człowiek gitara. Od Romana, no lepiej wara, bo nagrywa co niemiara, dobre hity i przeboje. Wiem, że to synonim, lecz ja się boję, bo przy Romka Wszechtalencie, no ja odpadam, no mnie nie będzie. Wysłał płytę, podziękował, oto patrzcie jak napisał, za muzyką agitował, lepsze to niż by się, no nie wiem, alkoholizował. To se myślę, wiersz mu skrobnę, czemu nie? <laughs> He, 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 he. Nie mam rymu, ale za to bardzo proszę, dziś bez dymu, bo przed państwem Roman Walczak w utworze Czarny pocałunek, o kurcze, o Boże.
Nie słyszy jej nikt, serce zagłusza rytm. Za wcześnie na świt, za późno na sny. I w oczach błysk, i znikam ja i ty.
No dobrze, to teraz mamy niezły łącznik muzyki z Konfederacją. Mówiąc o Kukizie, chciałem powiedzieć coś o opozycji, ale to chyba już się tak nie liczy, bo Kukiz to już nie jest opozycja, więc może coś o Konfederacji? Proszę bardzo. Krzysztof Bosak ostatnio był w Radiu Z, ale na jedno pytanie nie chciał wcale odpowiedzieć. Mianowicie, czy się zaszczepił przeciwko koronawirusowi. Stwierdził natomiast tak. Nie chcę komentować indywidualnych praktyk medycznych, tym bardziej, że powstał zły zwyczaj, by brać osoby popularne jako doradców w sprawach medycznych.
A przecież jakie my mamy kompetencje, żeby komuś doradzać? Bardzo słusznie, ale czekam teraz na dalszą autorefleksję pana posła co do własnych kompetencji, na przykład w kwestii aborcji, wymiaru sprawiedliwości i w wielu innych, w których ani wykształcenie, ani doświadczenie zawodowe nie wskazują, by Krzysztof Bosak miał jakieś kompetencje. Studiował co prawda architekturę, ekonomię i filozofię, ale żadnych z tych studiów nie ukończył. Z zawodu od zawsze jest politykiem, czyli nie zna się na niczym, ale uważa, że zna się na wszystkim. Koalicja Obywatelska z kolei znowu coś przebąkuje o powrocie Donalda Tuska do polskiej polityki. No tak. Jeśli się zdecyduje, to lepiej, żeby dawni koledzy i koleżanki z Platformy nie przygotowali mu znowu takiego żenującego powitania jak 4 lata temu. Przypomnę, że wtedy Tusk przyjechał do Warszawy na przesłuchanie u ludzi Ziobry. Na dworcu centralnym czekały na niego tłumy fanów, jak na jakiegoś gwiazdora, i odprowadzały go w pochodzie aż do siedziby prokuratury. Ludzie, nie powtarzajcie tego, bo spalicie tego Tuska na samym starcie, więc już jeżeli, niech będzie bez cyrku, spokojnie i profesjonalnie.
Orłoś, na co ci temat tego lewackiego Tuska? Co on zrobił w swoim życiu? Daleko mu do Kaczyńskiego. I dobrze ci radzę, Orłoś, zostaw już tego kaczora w spokoju.
Jak to Kaczora? Tuska chyba.
Powiedziałem, kaczora? Przepraszam, prezesie, bardzo przepraszam. Miałem na myśli Tuska.
Jak to pomylił pan Tuska z Kaczorem?
Przepraszam, to się już nie powtórzy, panie prezesie. No nie powtórzy się, przepraszam. Przepraszam.
A tymczasem Szymon Hołownia siedzi cicho i patrzy, jak mu rośnie. Jeszcze nic nie zrobił, a już jego Polska 2050 w sondażach jest najsilniejszą partią opozycyjną. Wprawdzie ostatnio głównie zajmuje się podkradaniem polityków innym partiom, ale to nic nie szkodzi. Przecież wiadomo, że politycy to złodzieje, a my zagłosujemy na tych, którzy przynajmniej się kradzionym podzielą. Ot co? Jeśli chodzi o dzielenie się, to zachęcam Was do dzielenia się z WTS komentarzami na Facebooku i YouTubie. Przy okazji nie zapomnijcie subskrybować kanału i obserwować fanpage'a i nie zapomnijcie o wsparciu nas na Patronite. I jeszcze jedna sprawa, zapraszam na nowy program na moim kanale Wysokie Obroty. Będę w nim rozmawiał z moimi gośćmi o samochodach i ścigał się w elektrycznych gokartach.
Premiera w sobotę 5 czerwca. Bohaterem odcinka będzie Rafał Gębura. Tak, ten Rafał Gębura z kanału 7 metrów pod ziemią. A ja jestem Maciej Orłoś, ten od WTS-u i mówię wam cześć, do zobaczenia.